Witajcie moi drodzy. Jakiś czas temu obiecałem Wam, że jak tylko będę miał jakieś sprawdzone info odnośnie rzeki Wierzyca, nad którą zresztą właśnie jestem, to zaraz będę Wam to info przekazywał. I wierzcie lub nie, nadszedł ten wspaniały <laughs> dzień. Słuchajcie, oficjalnie to jest sprawa bardzo świeża, można już na Wierzycy łowić. Teraz tak, co ze zezwoleniami i całą resztą. Ogólnie, pozwólcie, że tu się będę posiłkował, bo mam ściągę. Wierzyca trafiła na listę obwodów rybackich wód polskich. To jest obwód rybacki numer dziesięć, tak? Tutaj Wam pokażę. Tak to mniej więcej wygląda. Jest oczywiście opisane dokładnie, jaki jest zakres tego obwodu i tak dalej. Tu wszystko jest. Ogólnie do całego artykułu, yy, który właśnie świadczy o tych granicach tego obwodu, o yy, sposobie płacenia, jaka jest opłata w ogóle za tą wodę, będziecie mieli link, znaczy a nawet dwa linki w opisie tego filmu na dole, więc tam bezpośrednio sobie wejdźcie, tam można wszystko poczytać dokładnie od deski do deski i też jest opisane, jak opłacać składki. Składka, słuchajcie, także spojrzę, roczna kosztuje na chwilę obecną dwieście złotych. Dlaczego mówię na chwilę obecną? No w przyszłym roku może się to zmienić. Będzie, nie wiem, więcej wód dostępnych i tak dalej, cena może pójdzie do góry, wiecie, na, na dzień dzisiejszy, o, tyle to kosztuje. Najważniejsza informacja odnośnie tego jeszcze, oprócz tego, że w ogóle można łowić, jest taka, że słuchajcie, tutaj było bu, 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 od Brodzkich Młynów do Ujścia na Wierzycy, to jest odcinek przy Gniewie, to jest znany odcinek trociowy. Od pierwszego października do, uwaga, trzydziestego pierwszego grudnia jest całkowity zakaz łowienia. Kiedyś tam był e, tylko tyle, że był sezon ochronny trociowy. Ludzie tak spinningowali, wiecie, bo szczupaki te sprawy. A teraz jest całkowity zakaz łowienia. Więc e, bardzo proszę, jak będziecie chcieli wykupić zezwolenie, wczytajcie się w ten cały obwód, jego zasady i sposób płatności, żeby potem po prostu nie było jakichś e, przykrości nad wodą. No i w sumie co? Tyle ode mnie. Tak jak powiedziałem, linki Wam wstawię na dole w, w opisie, tam będziecie mogli sobie dokładnie wszystko zobaczyć. A jeśli sprawa będzie się, nie wiem, zmieniała, to nadal postaram się to na bieżąco, na szybko aktualizować. Także trzymajcie się i do zobaczenia nad naszą ulubioną rzeczką. Na razie, hej!